Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Minęła dziesiąta rano. Czas najwyższy na małe co nieco, czyli kanapkę, jak co dzień w biurowej telewizji śniadaniowej. Dziś na specjalną prośbę wszystkich internautów, którzy piszą w sprawie nurtów wegetariańskich, kanapka bezmięsna, ale za to z tuńczykiem, pyszną rybą atlantycką. To nie pierwsze kanapkowe wykorzystanie tuńczyka i na pewno nie ostatnie o dziesiątej rano. Proszę Państwa, to ryba bardzo zdrowa. Polecam szczególnie tę wersję, która w puszce jest w własnym. Nie musi być w oleju. Olej jest w tym przypadku zbędnym tłuszczem. Proszę wybierać te w sosie własnym. Taki właśnie tuńczyk będzie podstawą kompozycji, którą zestawię z tym dobrym żytnim pieczywem, tym razem z dodatkiem amarantusa oraz sałatą lodową i majonezem. Rozpoczynam oczywiście od tuńczyka. Wezmę go mniej więcej pół puszki.
Hey man, thoughts around my head when they see your face on M T V. I just said about you are with the wings spread.
I całość zasadniczo nie wymaga już żadnych dodatków.
Realize that your mama thought that you for your bank, your mama
Przyglądam się przyprawom. Nie. Tak jest naprawdę świetnie. Atlantycka kompozycja z tajemniczym amarantusem. To składnik dzisiejszego dobrego żytniego chleba. Smacznego!